Jesteś?
No twoją matkę dziwkę, kurwa, tranzystyckę jebaną.
Ej, bo mnie Shaker wzywa na kanał rządowy.
Właśnie, no.
Żurawiem wysiedli, Bronco ich.
Gdzie wy jesteście?
Leży kierowca Bronco, leży kierowca, ja pierdolę, jestem taki mocny.
Ja pierdolę.
Oj, oj, hen walenie. Leży drugi. I on takie body low. Leży trzeci.
Dobrze.
Leży kierowca H1, kierowca H1, kierowca H1 leży, leży dwóch, leży cały H1. Leży trzeci, bo...
Jestem po trzech barach, dopiłem do Trzeźwość
Leży czwarty, bo...
To kolejne wersje o tym kurwa syfie. Musicie to skumać, że to Jak gramy koncerty, to zamykasz cipę.
Leży jeden, leży dwóch.
Lary na koncercie
Trzeci, czwarty.
Wszystko co mnie boli, to trzymam w zeszycie.
Piąty leży.
Zawodnik jak Peszko lubi grube Wszystko co
Leży jeden.
Szósty.
Nie mieliśmy floty, no to
Leży.
Walczę kurwę, walczę kurwę!
Mówi, że chce się zabić. Jestem pewny tego, że co dobre jest przed nami. Chciałeś, żeby label cię obsypał kwitem.
Ej, pomóż to KTG, leży drugi ode mnie.
Łowcy dla zarobku
Trzeci ode mnie leży już.
Choć jest drogi liter, to nie po taryfę. Kiedy szamam w mieście, no
Leży. Ty plecy sport. Leży kierowca sporta, leży kierowca. Leży trzeci.
No to nic nie słyszę, nic. Nie was barcami, nawet ich nie piszę.